Jagna, a my znowu w kuchni.
No jak zwykle.
Kiedy my na te salony przejdziemy?
Nie wiem, no ty już jesteś na salonach, co ty jesteś dzisiaj taka różowa?
Ja jestem dzisiaj różowa, ponieważ jest przesilenie wiosenne, właściwie zaczęła się wiosna, trzeba się pobudzać, trzeba się oczyszczać i dlatego dzisiejszy odcinek jest przeznaczony właśnie, żeby dowiedzieć się, jak to najlepiej robić, czyli detoksykacja organizmu na wiosnę.
Mhm. Czyli dzisiaj główną rolę?
Tak, zaraz, właśnie chciałam Ci przedstawić tutaj specjalistę od wyciskarek. Zapraszamy Rafała z firmy.
Fundacja Źródła Życia. Witam Panie serdecznie.
Witamy.
No dobrze, to ja proponuję, żebyśmy może w międzyczasie zrobiły jakiś smaczny soczek, żeby nam się miło siedziało.
I rozmawiało.
Tylko boję się, że to będzie za duży hałas.
No nie, no to tu już możemy powiedzieć o pierwszej zalecie i przewadze wyciskarki nad sokowirówką. Przy wyciskarce będziemy w stanie swobodnie prowadzić rozmowę, jak Państwo zresztą sami zobaczycie. Przy sokowirówce byśmy tego nie byli w stanie. Nawet małe dziecko potrafi spać, wiem, bo mam.
No proszę.
Teraz tak, proponuję, żeby Jagna skomponowała jakiś swój soczek z dostępnych tutaj cudownych, świeżutkich owoców lub warzyw, a ja tymczasem usunę się w cień.
Mhm. Okej. Dobrze. Rafał, czyli ja lubię najbardziej soki z marchewki, młodych jabłuszek i z pomarańczy. Bo generalnie powiem szczerze, że nie lubię jeść pomarańczy tak świeżej.
Mhm.
Ale w soku bardzo mi smakuje.
Dobrze, no to zatem zobaczmy, jak to wyciskanie wygląda przy wyciskarce. Już jest włączone i to jest cały hałas.
I to jest cały hałas wyciskarki?
Oprócz tego pojawi się jakieś chrupanie marchewki, tak?
Mhm, mhm.
Ale to są odgłosy bardzo naturalne i zwykłe.
Mhm.
Nie trzeba się tym przejmować.
Mhm.
Normalnie producent tak naprawdę zaleca, żeby wrzucać małe kawałki, tak? To jest no sporawa marchewka, jest tylko obrana, niepokrojona, ale powiem, jak ja sobie z tym radzę.
Mhm. Porawa.
Mieści się nam do otworu, a zatem nie spuszczam jej do końca, tylko pozwalam, żeby wyciskarka pierwszą połowę sobie odchrupała, tak?
Mhm.
I trzymam ją cały czas palcami, dopiero później puszczam ją swobodnie.
Mhm.
I to jest najlepszy sposób, żeby pozbawić się krojenia marchewek.
Mhm. Mhm.
Dalej wrzucamy pomarańcze.
Aha, i to tutaj dopóki tego zaworka nie otworzymy, to sok nie leci.
Dopóki nie... Dokładnie tak, to sok nie leci. I on wtedy się fajnie miesza, te wszystkie smaki razem ze sobą się blendują.
A. Mhm, no tak.
Tak? Także...
A tutaj powiem szczerze, zupełny, że tak powiem, wiór.
A tu jest wiór. Nie jest być może on taki suchy, jak to często mówi się przy wyciskarkach, że są już suche i tam nie można nic. Jest to...
Ale Ale jest bardziej suchy niż z sokowirówki.
Sokowirówki, tak.
Ja mam wrażenie, że sokowirówki zawsze jeszcze bym coś dała wycisnąć.
To dokładnie. Istnieją oczywiście na rynku wyciskarki, które są na przykład zupełnie innej klasy wyciskarkami. Cenowo też bardzo dużo, różnią się ze 3 razy, które są w stanie wycisnąć jeszcze nawet z tej już prawie że suchej pulpy jeszcze coś.
Mhm. Mhm.
Ale klasa tych wyciskarek i rząd cenowy dla mnie jest przerażający i myślę, że niekoniecznie trzeba się tym interesować.
Możemy znieść ten poziom wiórków. A jabłka nie trzeba obierać ze skóry, ani pozbawiać pestek.
Nie, to jest fajne, bo wszystko wyjdzie nam tak naprawdę tym wylotem odpadowym. Czyli wszystkie pestki, wszystko co jest w tym jabłuszku, co nas przeraża, że musimy teraz wydłubywać pestki, trafia dokładnie do kompostu.
Jeśli porównać sokowirówki hałas, a tego to jest coś naprawdę niesamowite, naprawdę.
Więc już prawie zbliża nam się ku końcowi komora.
Tak.
Damy jeszcze jedną pomarańczę.
Mhm. Bo wszystko zbiera się tutaj, tak? W tym pojemniku.
Tak, no musimy pamiętać, żeby ta komora nie poszła nam ten sok powyżej powiedzmy 2/3, 3/4, tak?
Mhm, mhm.
Żeby to się nie zaczęło gdzieś tam wylewać, prawda?
Mhm. A
Także myślę, że to jest dobry moment, żeby upuścić i myślę, że będziesz mogła spróbować takiego świeżo wyciśniętego soku.
upuścić sok. O, spróbuję. Z chęcią spróbuję. A teraz powiedz mi, czy części, które tutaj mamy, oczywiście no nie mówię o silniku, ale można zmyć w zmywarce?
Proszę bardzo. Producent mówi o tym, że nie powinniśmy myć tych elementów w zmywarce. Powiem tak naprawdę, że szkoda czasu by było. Najlepiej jest myć wyciskarkę zaraz po zrobieniu i po użyciu, tak?
Użyciu. Mhm. Żeby się nie pozasychały różne...
Żeby nic się nie pozasychało, bo wtedy to czyszczenie staje się dla nas tragedią, a tak zajmuje nam nie więcej niż 3 do 5 minut.
Mhm. Bo przyznam szczerze, nie cierpię myć sokowirówek.
Wiem, nikt nie lubi, ale to, co tutaj jest, to tak naprawdę rozkręcamy tylko tą komorę i myjemy.
Mhm.
Myślę, że później będziemy mogli to zademonstrować.
Dobrze. To ja sobie popiję mój soczek. A teraz jestem bardzo ciekawa, jaki soczek sobie zażyczy Scarlett.
Pyszny jest ten sok, bardzo ciężko będzie mi przebić Jagnę. Ale proponuję, Rafał, żebyśmy zrobili taki soczek oczyszczający z buraka, ponieważ zawiera betaninę, ma silne właściwości oczyszczające i zawiera dużo antyutleniaczy. Papryka, jabłko i najważniejsza rzecz. Słyszałam, że wyciskarka daje sobie radę z takimi liśćmi, jak na przykład szpinak, natka pietruszki.
Szpinak. Jasne.
Obalamy ten mit?
Jarmuż.
Czy to jest prawda?
To jest prawda. To, co należy na pewno wspomnieć. W czasie, jak będę tłumaczyć, pozwólmy, żeby wyciskarka się przepłukała, tak? Bo tutaj mieliśmy troszeczkę inne składniki. Dlatego musimy teraz ją przepłukać.
Dobrze, pozwólmy, żeby tutaj troszeczkę nam...
Czyli nie musimy już jej myć.
Tak, nie musimy teraz rozbierać całej wyciskarki po to, żeby zrobić coś innego.
Innej kolejny.
Musimy to tak z 2-3 razy do uzyskania w miarę czystej wody. Teraz widzimy, że jeszcze z marchewki spływa nam sok, ale już się, że tak powiem, czyści. Zrobimy teraz jeszcze i to będzie wszystko. I będziemy mogli śmiało robić inny sok.
To będzie świetny koktajl oczyszczający. A nie wiem, czy wiecie, że łyżka natki pietruszki za takie dzienne zapotrzebowanie na witaminę C zaspokaja.
Dokładnie tak.
Także to jest dobry.
W naszych polskich warunkach chyba rzeczywiście jest to roślina o największej zawartości witaminy C.
Sypać, sypać, wszędzie sypać natkę pietruszki.
Wylewamy wodę. Dobrze, no to w takim razie jesteśmy gotowi do kolejnego wyciskania.
Do działania, proszę bardzo. To jest niepryskany, ekologiczny szpinak, młodziutki.
Dobrze. Buraka.
Tak.
Wrzucamy trochę liści szpinaku. Słychać jak chrupie liście.
Moja kochana natka. Jabłuszko.
Tak, wrzucamy też jabłuszko, żeby popchnąć nam te wszystkie składniki.
Jeszcze, jeszcze.
No, jeszcze chwileczkę. Za dużo naraz chyba napchałem, więc chyba posłużymy się popychaczem.
A powiedz mi, Rafał, jaka jest w ogóle przewaga wyciskarki nad sokowirówką? Czy w ogóle jest coś takiego?
No przede wszystkim właśnie jest to, że w sokowirówce no, nie uzyskamy soku tak naprawdę z liści. Te liście zostaną poszatkowane i wyjdą nam praktycznie tak jak zostały wrzucone, tylko że w kawałkach. W wyciskarce proszę bardzo, może tutaj pokażemy kawałek takiej pulpy.
Mhm. Do kamery.
No to tutaj mamy po prostu resztki tych zielonych części, które powiedzmy nie zostały
Zmiażdżone z...
zmiażdżone, ale po prostu zostały rozdrobnione, prawda? Natomiast to, co było do wyciśnięcia, poleciało do soku. Tutaj musimy no, pewien może mit obalić, bo tak, co to znaczy wyciskać sok z liści szpinaku czy z natki pietruszki?
Mhm.
To nie jest tak, że mieści się w nim tyle samo soku, co w buraku czy w marchewce, tak? To są dużo bardziej soczyste produkty. Natomiast jesteśmy w stanie uzyskać z nich ten chlorofil, który jest w nich zawarty, tak? No i to jest ta cenna właściwość, którą jesteśmy w stanie dzięki wyciskarce uzyskać.
I w ten sposób oczyszczać swój organizm na wiosnę.
Dokładnie tak.
Czyli to jest też prawda, że podczas wyciskania takiego wolnoobrotowego nie zabijamy tych wszystkich witamin, mikroelementów?
Dokładnie tak, bo to jest zaleta właśnie wyciskania wolnoobrotowego w porównaniu z tym szybkoobrotowym. Tam miksuje nam sito mniej więcej kilka do kilkunastu tysięcy obrotów na minutę.
Mhm.
To tak jak dobrze wypasiona pralka, prawda? Natomiast tutaj widzicie, no, ślimak obraca się 65 obrotów na minutę, więc jest to dosyć wolne. W tym czasie nie jesteśmy w stanie utlenić go tak bardzo, jak to dzieje się w sokowirówce, dlatego ten smak, jak już zauważyłaś, że ciężko ci będzie pobić ten Smak, który Jagna miała, to wynika z tego, że to po prostu jest technologia wolnoobrotowa.
No właśnie.
Scarlett, powiedz mi, która jest twoja szklanka? To jest twoja szklanka?
To no dobrze, to wypijemy tak na elegancko, dobrze?
Tak? Może wodę. Żeby było widać, że tutaj...
Kolor. Oczywiście chcemy obalić pewien mit, że korzystanie z sokowirówki, picie soku z sokowirówki to nie jest tak zupełnie, że pozbawiamy się właściwości witamin i właściwości odżywczych, tak?
Proszę bardzo. Dokładnie, zachowujemy je w tych ilościach, w których trafiły.
Natomiast to jest ten lepszy wymiar. No uwaga, próbujemy.
To jest ten.
Użyję swojego ulubionego słowa. Obłędne.
Cieszę się. Czyli kolejny sok.
Tak, robimy już trzeci. I powiedz mi, jak długo wyciskarka może robić ten sok? Przez jaki czas może pracować bez ustanku?
Producent każdej wyciskarki w zasadzie na rynku, która jest dostępna, mówi o tym, że wyciskarka może pracować jednorazowo do pół godziny. Czyli w zasadzie nikt z nas nie jest w stanie tego czasu jakoś wydłużyć, tak?
Mhm. Ale przez pół godziny to, jak tutaj widzę, zrobimy tego soku na takie małe pół wojska. A jeszcze takie mam jedno pytanie, bo spotykałam się też z taką opinią, że poprzez to, że sokowirówki osiągają, nie wiem, szybciej się to wszystko obraca, wytwarza się tam jakaś temperatura, która zabija witaminy, tak?
Dokładnie tak. Mhm.
A w wyciskarce nie zachodzi to.
Tak, no przede wszystkim mówimy tutaj o takiej progowej temperaturze 40 stopni, kiedy witamina C zaczyna być tracona.
Mhm.
Przy tym modelu, przy każdym modelu wyciskarki jednoślimakowej i obrotach nie rzędu 40 do 80 obrotów na minutę, ten ślimak, który tak naprawdę obraca się tam, nie jest w stanie wytworzyć temperatury rzędu 400 stopni.
Mhm.
To jest dużo niższa, to jest tak naprawdę, mówimy o temperaturze pokojowej, tak?
No właśnie, czyli ma jakąś zależność, jeśli ta sokowirówka osiągnie większe obroty, nagrzeje się te noże i wtedy one mogą zabić tą witaminę C.
Oczywiście, tak. Tak, w momencie, kiedy będziemy rozmawiać też o blenderach, to wtedy zwrócimy na to uwagę, bo chodzi o to, żeby urządzenie z jednej strony, które jest wysokoobrotowym, było jak najwyższej mocy i jak najwięcej obrotów na minutę miał, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo chodzi nam o to, żeby jak najszybciej przygotować produkt, a nie nagrzewać go.
No właśnie.
Wyciskarka natomiast w odróżnieniu od tego jest urządzeniem wolnoobrotowym, więc o to się nie musimy martwić.
Dobrze, czyli ja sobie tutaj już naleję.
Proszę bardzo.
Uuu. Ja zostawię trochę dla Scarlett.
Czerwony kolor jeszcze pozostał nam z buraka, żeśmy nie przepłukali.
O, to jest po prostu bomba warzywna.
No, kalarepa ma swoje, że tak powiem,
Tak. Ale właśnie, wiesz, zauważyłam, że te soczki wszystkie, które pijemy, są słodkie.
intensywne smaki.
O, patrz, masz, przyszła.
No, ktoś tutaj się do nas...
Są słodkie, mimo że jest dodawany cukier do nich, prawda?
Dokładnie tak.
Zachowują swoją wartość. No i patrz, ile wyżłopała.
Dlatego no, to jest zaleta zrobienia własnego soku w domu kontra kupowania w kartoniku ze sklepu, gdzie na pierwszym miejscu mamy właśnie cukier, fruktozę, prawda?
O, patrz, jeszcze Tak. Gdzie na pierwszym miejscu jest fruktoza. Pycha.
Rafał, do czego służą te dodatkowe sita?
Więc zaletą wyciskarki Greenis, którą sprzedaje Fundacja Źródła Życia, jest to, że wszystkie trzy sita, które tutaj widzimy, dwa widzimy, trzecie jest w środku, są wykonane z ultemu, czyli dużo twardszego materiału niż przeciętny plastik, tak? Natomiast teraz tak, to sito, moja żona na przykład jest zafascynowana, robiąc przeciery z pomidorów. To jest idealne sito do przecierów pomidorowych. Każda kobieta będzie zadowolona.
A to?
Natomiast to sito zamknięte bez żadnych otworów służy do robienia masła orzechowego. Nigdy od 2 lat nie kupowałem już masła, zawsze robię sam. Lub lodów owocowych.
Czy to prawda, że można robić w tej wyciskarce również na przykład mleko migdałowe?
Jak najbardziej tak. Dokładnie na tym samym sicie, na którym wyciskaliśmy teraz sok.
Coś, co kochają weganie. Dobrze, Rafał, bardzo Ci dziękuję za prezentację. Chciałabym od razu też Państwa zaprosić serdecznie na kolejny odcinek, w którym będziemy prezentować inne urządzenie, ale tej samej firmy.
Będzie to NutriBullet.
Do smoothie, do pysznych, oczyszczających wiosennych smoothie, gdzie można kupić wyciskarkę, w jakiej ona jest cenie?
Wyciskarki są rzędu 1190-1290 zł.
I gdzie można je dostać?
W sklepie Fundacji Źródła Życia. Wchodząc na sklep.fzz.pl.
Oczywiście linki będą pod filmem. Bardzo dziękujemy i zapraszamy.
Dziękuję.